Idę sobie. Co ty wróciłeś? Jak ci się to udało? Co, jak ci to się udało, co? Się wrócić? Powiedz.
Nie wiem, jak mi się udało wrócić. Po prostu widziałem ciągle coś czarnego, a później mnie wzięło na świat. Wiesz, czarny misiu?
O, to tak wróciłeś na świat. Dobrze, ja już wszystko wiem. Dobrze. Musimy pokonać tego złego lewa.
Tak, musimy go pokonać.
Dobra, to chodźmy do tego lewa.
Chodźmy, oczywiście, że pójdziemy pokonać tego lewa złego.
Idę sobie, idę sobie, idę sobie do tego lewa. Idę sobie, idę sobie, idę do tego lewa. A wiesz, że ja się trochę boję do niego iść? Co jeśli nam się coś stanie? On jest bardzo zły.
Idę sobie, idę sobie, idę sobie, idę sobie. Co się stało? Ja stałem w jakimś, no w jakimś, no nie wiem, ja gdzieś stałem i tam były te
Lewy. Oho, ja ci to zrobiłem, lew. Co to my już jesteśmy? Bijemy go!
Piję, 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 piję go! A masz, a masz, a masz!
O masz, o masz. I o masz.
Ała, ała, łapa mnie, puść mnie!
Udało mi się wyrwać! Uciekam! Uciekam! Uciekam!
Ja też uciekam, ja też. Widzowie, jeśli zostawicie może, jeśli może zostawicie subskrypcję, to może nam się uda go pokonać. Sprawdźmy to. Zostawcie teraz dużo subskrypcji. Zobaczymy, czy nam się go uda pokonać w drugim odcinku, widzowie. Oczywiście, jak zostawicie subskrypcję, to może nam się uda go pokonać. Nie musicie zostawiać subskrypcji, ale jeśli chcecie pokonać tego złego lewa, no to możecie zostawić. Zobaczymy, czy w drugim odcinku nam się uda pokonać tego lewa, widzowie. To jeśli chcecie pokonać tego lewa, no to zostawcie subskrypcję, a jeśli nie chcecie, to nie musicie. Ale jeśli chcecie pokonać lewa, tego złego lewa, to zostawcie subskrypcję, widzowie. Zobaczymy, czy nam się go uda pokonać.